Przystępujemy teraz do rozpatrzenia punktu 14. porządku dziennego. Jest to pierwsze czytanie obywatelskiego projektu ustawy o zmianie ustawy z dnia 24 lipca 2015 roku Prawo o zgromadzeniach oraz niektórych innych ustaw. Jest to druk nr 26. Proszę przedstawiciela Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej pana Krzysztofa Kasprzaka o przedstawienie uzasadnienia projektu ustawy. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Dziś Wysoka Izba zdecyduje, czy potencjalni gwałciciele dzieci będą mieli do nich łatwy dostęp. Czy polskie państwo dalej będzie wydawało dzieci na żer środowiskom skrajnie dla nich niebezpiecznym. I każdy, kto przeciwstawi się projektowi Stop LGBT, kto przeciwstawi się w sumie 350 tysiącom obywateli zaniepokojonym o bezpieczeństwo dzieci, ten ujmuje się za sprawcami zbrodni, a los ofiar go nie wzrusza. Choć nie mam wątpliwości, że wyrok już zapadł. Wyrok, który w najbliższych latach przyniesie konkretne ofiary. Dzieci zgwałcone, dzieci zniszczone, dzieci okaleczone. Wyrok, który wydacie wbrew woli politycznej setek tysięcy sygnatariuszy tej ustawy. Te osoby będą mogły was rozliczyć w nadchodzącej serii wyborów i rozliczą was. Szczególnie tę część, która będzie łowić elektorat na konserwatywnej wsi i w małych miasteczkach. Nie liczcie na to, że prawda o tym, jak chronicie sprawców przestępstw seksualnych na dzieciach, nie dotrze do ludzi. I właśnie o tych dzieciach teraz Wysoka Izba posłucha. O dzieciach, które na skutek działania środowiska LGBT straciły zdrowie i życie. Zacznijmy od ofiar pedofila z Platformy Obywatelskiej Krzysztofa F., prominentnego działacza LGBT, zadeklarowanego geja, psychoterapeuty, speca od walki z uzależnieniami, który odurzał swoje ofiary. Chyba próżno do was apelować. Skoro nie potraficie ochronić swoich najbliższych, jak ochronicie kogokolwiek? We własnym otoczeniu mieliście przykład związku działaczy LGBT z wykorzystywaniem seksualnym dzieci. Nadal będziecie szli w zaparte, że takie związki nie istnieją? Inny przykład. Sprawa z 2016 roku. Para lesbijek Rachel Stevens i Kayla Jones torturowały pięcioletniego chłopca, syna jednej z nich. Policjanci zaangażowani w sprawę stwierdzili, że to nie była pospolita przemoc, tylko tortury. Chłopiec z powodu obrażeń głowy doznał dwóch udarów, a liczne kości znajdowały się w różnym stadium gojenia złamań, co oznacza, że urazy były intensywne i regularne. Śledczy ustalili, że był przetrzymywany w zamkniętym pokoju, związany z oczami zaklejonymi taśmą klejącą, był mocno bity pasem i młotkiem. Otrzymał tak potężny cios w genitalia, że zaczął krwawić. Zeznał policji, że jego matka Rachel Stevens oraz jej partnerka były odpowiedzialne za krzywdę, jakich doznał.
1 czerwca 2019 roku aresztowano Rosanę Candido oraz jej kochankę Kacylę Damasceno. Te dwie lesbijki w brutalny sposób okaleczyły i zamordowały 9-letniego Ruana. Szczegóły są przerażające. Chłopiec był maltretowany, w konsekwencji obcięto mu głowę. Otrzymał 11 ciosów nożem od swojej matki, po tym jak Kacyla próbowała go uśpić, przykładając szmat...
To jest... Przepraszam, panie przewodniczący, nie wiem, czy mam się tak do pana zwracać, ale będę się tak zwracał, bo jest pan, jak rozumiem, przewodniczącym Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej. Jesteśmy w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej. Bardzo zależy mi na tym, żebyśmy, oczywiście szanując państwa podpisy, które złożyliście pod tym projektem ustawy, tak, słusznie, proszę zatrzymać czas, teraz ja mówię i to jest mój czas.
Proszę czas zatrzymać.
Bardzo proszę, żebyśmy nie przekraczali pewnych granic. Jeżeli przyszedł pan tutaj po to, żeby raczyć nas drastycznymi szczegółami wydarzeń z kronik kryminalnych, a następnie wysnuć tezę, że mają one związek z orientacją seksualną osób, które je popełniły, to rozumiem, że starczy panu intelektualnej odwagi również na to, żeby stwierdzić, że te wszystkie przestępstwa, które mają miejsce w związkach heteroseksualnych, również są zawinione przez heteroseksualizm tych osób. Bardzo proszę, żeby nie przekraczał pan, panie pośle, ja za chwilę pana upomnę w inny sposób, a teraz polecałbym, żeby dla pana własnego dobra i żebyśmy nie musieli robić scen, opuścił pan salę i pan wie z jakiego powodu. Bardzo proszę, pan wie z jakiego powodu, bo przed chwilą pan tu był przy mnie i pan wie z jakiego powodu o tym mówię. To tylko zwracam panu uwagę. Natomiast jeżeli chodzi o pana, bardzo proszę, żeby nie przekroczył pan granicy obrażania osób z LGBT, dlatego że osoby LGBT mają absolutnie pełne prawo do funkcjonowania w społeczeństwie i nie bycia pomawianymi o to, że są krwiożerczymi mordercami.
Pan marszałek będzie expose wygłaszał, tak? Pan marszałek expose wygłasza.
Pan pozwoli, że to marszałek Sejmu będzie decydował w Sejmie, co wygłasza, a pan, jeżeli pan jest łaskaw, może kontynuować wystąpienie. Zarysowałem tylko panu granice, za które nie powinien pan wykraczać i o tym, co dzieje się w Izbie, decyduje marszałek tej Izby. Dziękuję.
Jeżeli pan marszałek bardzo chce, żebym ukrywał przykłady cierpienia dzieci, to ja nie będę tych przykładów cierpienia dzieci ukrywał i zamierzam kontynuować to wystąpienie, informując o tym, jak osoby ze środowiska LGBT krzywdziły dzieci. Więc kontynuujemy. W maju 2016 roku zakończył się proces Rachel Fay, jej partnerki Naomi Fay. Wszyscy trzej synowie Rachel byli ofiarami przemocy fizycznej i psychicznej, a dla jednego z nich, Liama, zakończyło się to tragicznie. <clears throat> Cierpiał przez większość swojego dwuletniego życia. Przez ostatnich kilka dni przeżywał piekło z powodu bólu popękanych kości.
Panie przewodniczący, ale moment, moment.
Ale moment, chwila.
Liam zmarł na skutek pęknięcia serca spowodowanego uderzeniem
Panie przewodniczący, projekt, który państwo złożyli,
w klatkę piersiową. Lekarze stwierdzili...
moment, chwilę. Projekt, który państwo złożyli, dotyczy, o ile widzę, prawa o zgromadzeniach oraz niektórych innych ustaw. To, co pan w tej chwili robi, w jaki sposób, czy pan czyta, czy wygłasza, w jaki sposób ma się do prawa o zgromadzeniach? Jest pan w stanie to jakoś wyjaśnić albo zacząć mówić o prawie o zgromadzeniu?
Jeżeli pan marszałek mi pozwoli skończyć, przejdę do puenty.
Zachęcałbym, żeby pan skupił się na przedmiocie ustawy, którą jest prawo o zgromadzeniach oraz niektórych innych ustaw.
Żeby móc swobodnie wypowiedzieć.
Nie, proszę pana, ale przepraszam, drodzy państwo, poradzę sobie, naprawdę.
Ogranicza mi się wolność wypowiedzi.
Proszę pana, w tym budynku obowiązuje regulamin Sejmu, a regulamin Sejmu w swoim punkcie 10 bardzo jasno stwierdza, że do zadań marszałka Sejmu należy dbanie o powagę i przestrzeganie powagi w tej Izbie.
Wykorzystanych, tak?
Nie, drogi panie, natomiast jeżeli zgłosicie państwo ustawę o ofiarach różnych przestępstw kryminalnych, chętnie wysłuchamy tej listy. Teraz proszę o skupienie się na prawie o zgromadzeniach oraz niektórych innych ustawach, których dotyczył państwa projekt. Bardzo proszę.
<clears throat> Kontynuując, tutaj muszę zachować parytety, miałem kolejny przykład z lesbijkami, ale może odniosę się do homoseksualistów.
Daję panu ostatnią szansę na uniknięcie obrażania osób LGBT i pomawiania ich o to, że są sprawcami przestępstw z powodu swojej orientacji seksualnej.
Panie marszałku, dziękuję bardzo. Proszę wysłać niezależnego prokuratora. Proszę.
Pan pozwoli, że to ja pozostanę marszałkiem Sejmu i po raz kolejny poproszę pana, będzie pan miał doliczone to wszystko. Bardzo pana proszę o przejście do referowania zmian w ustawie o zgromadzeniach oraz w innych ustawach, bo na to się umówiliśmy, kiedy składali państwo swój projekt.
Wielokrotnie składaliśmy projekty ustaw, wielokrotnie mieliśmy swobodę referowania. Pierwszy raz mamy do czynienia z tak zamordystycznym rządem.
Zawsze musi być pierwszy raz, panie przewodniczący, i to marszałek Sejmu decyduje, jak to wygląda.
Nie zamierzam ważyć słów i nie zamierzam ukrywać przypadków gwałcenia, zabijania dzieci przez lobby LGBT i będę właśnie o tym mówił.
Bardzo proszę. Dziękuję panu bardzo, odbieram panu głos. Odbieram panu głos, proszę zejść z mównicy. Proszę opuścić mównicę. Na podstawie artykułu 10 regulaminu Sejmu odbieram panu głos i nakazuję opuszczenie mównicy. Ma pan prawo, ale naruszył pan regulamin Sejmu i jego punkt 10, co stwierdził marszałek Sejmu. Jeżeli pan będzie nadal przebywał na mównicy,
Ja zamierzam dalej reprezentuję 350 tysięcy obywateli, którym pan
Proszę bardzo, proszę sprawę. Rozumiem. Ale reprezentuję, a ja, proszę pana, reprezentuję miliony ludzi, którzy wybrali ten Sejm, bo jestem jego marszałkiem i informuję pana, że pozbawia pan dzisiaj szacunku obywateli Rzeczpospolitej i nie mówi pan na temat. Czy potrzebuje pan osobistej rozmowy ze mną, to wtedy ogłoszę przerwę w posiedzeniu 5-minutową, żebyśmy mogli zamienić dwa słowa, a ja żebym był w stanie wytłumaczyć panu, że powinien pan zmierzać do meritum sprawy. Chce pan odbyć taką rozmowę?
Chcę, panie marszałku, zgodnie z polskim porządkiem prawnym móc wygłosić dalej moje.
Ogłaszam 5 minut przerwy do godziny 12:40, a pana zapraszam na chwilę rozmowy do ciemnego saloniku. Bardzo proszę, pokażę, gdzie to jest. Za 5 minut widzimy się z państwem na sali. Wznawiam obrady. Bardzo proszę pana Krzysztofa Kasprzaka o kontynuowanie wystąpienia. Tak, panie pośle? Dobrze. Jak będzie czas na wnioski formalne? Dobrze, bardzo proszę.
Czy mogę już, panie marszałku?
Proszę bardzo.
Tutaj zostaliśmy pouczeni o tym, co nam wolno mówić, a czego nam nie wolno mówić. Jaki był wspólny mianownik tych wszystkich wydarzeń? Dlaczego je przywoływałem? Kto odpowiada za to, że te dzieci tak cierpiały? Nawet nie mogę powiedzieć, jak cierpiały, bo przecież nie podoba się to w Wysokiej Izbie. Wspólny mianownik jest taki, że nie można nic powiedzieć złego na temat środowiska LGBT. To jest ten wspólny mianownik. Nie można wyliczać przykładów zbrodni, które się tam dzieją, bo powoduje to przerwanie obrad. Tak jest, dlatego że szukacie pedofilii wszędzie tam, gdzie jej nie ma, albo jest jej mało. Najbardziej lubujecie się w kościele katolickim i faktycznie tam zdarza się pedofilia. A gdzie konkretnie ta pedofilia się zdarza? Tam, gdzie w kościele jest mafia LGBT-owska, zwana tęczową czy lawendową mafią. Tu jest źródło zła. Nie szukacie go tam, gdzie jest rzeczywiście, systemowo chronicie.
Jeszcze raz chcę przypomnieć, przepraszam bardzo, panu, o czym rozmawiamy.
Panie marszałku.
Jeszcze raz przypomnę, tu jest projekt ustawy.
Panie marszałku,
Przestań, słuchajcie państwo, spokojnie, spokojnie.
czy można wstrzymać czas?
Znajdziemy rozwiązanie tego konfliktu. Mamy jasną sytuację, to jest ustawa, którą państwo wnieśli. Ona dotyczy zgromadzeń publicznych oraz niektórych innych ustaw. Artykuł 39 regulaminu Sejmu mówi: pierwsze czytanie projektu ustawy obejmuje uzasadnienie projektu przez wnioskodawcę, debatę w sprawie ogólnych zasad projektu oraz pytania posłów i odpowiedzi wnioskodawcy. Ostatni raz proszę, żeby przedstawił nam pan jako wnioskodawca, co chcecie zmienić w polskim prawie, jakich chcecie zmian dokonać w poszczególnych ustawach, chcecie pokazać nam, co jest robione źle, a co powinno robione być lepiej. I o to do pana serdecznie po raz ostatni apeluję.
Publicystyka, w którą pan się wdaje, i insynuacje, które jej towarzyszą, mogą doprowadzić do tego, że ten proces zakończymy szybciej i przejdziemy do debaty nad wnioskiem, który każdy z państwa już przeczytał.
Z wnioskiem formalnym, panie marszałku.
Jak będzie na to moment, jak już byłem panu uprzejmy wcześniej zapowiedzieć, panie pośle, zaproszę pana do jego złożenia.
Niedopuszczalna cenzura i mobbing wobec sprawozdawcy projektu.
Nie ma czegoś takiego, panie pośle, jak wniosek formalny w czasie wystąpienia. Bardzo proszę, panie przewodniczący, bardzo serdecznie proszę o kontynuowanie wystąpienia. O, przepraszam.
Już mogę, panie marszałku?
Tak, już wszystko działa.
Całkowicie odrzucamy poprawność polityczną, która nakazuje afirmować środowiska LGBT, mówić o nich dobrze. W totalitarnym porządku świata, który próbujecie zaprowadzić, działacze LGBT to nadludzie, których nie trzeba honorować, promować i stawiać na piedestał za rzekome lata prześladowań. Całkowicie odrzucamy poprawność polityczną, która wprowadza sztuczny rozdział na człowieka i ideologię. To nie ideologie gwałcą dzieci, to nie ideologie okaleczają dzieci, to nie ideologie niszczą dzieci, tylko konkretni ludzie, którzy te ideologie wdrażają. Jasnym więc jest, że należy zakazać zarówno głoszenia totalitarnych ideologii, jak i działania tym środowiskom, które te ideologie głoszą. Między innymi to zakłada projekt Stop LGBT, panie marszałku. Odrzucamy tak modną po prawej stronie narrację, że mamy prowadzić dialog z organizacjami LGBT, bo są częścią społeczeństwa i głosem w debacie. Nie będziemy prowadzić dialogu ze środowiskiem, z którego wywodzi się tylu gwałcicieli i oprawców dzieci. Tak jak nie prowadzi się debaty z organizacjami rasistowskimi.
Panie przewodniczący, powiedział pan bardzo jasno, że nie będą państwo prowadzić debaty, a w związku z powyższym rozumiem, że zechciał pan zakończyć swoje wystąpienie. Serdecznie panu dziękuję. Dziękuję bardzo, proszę opuścić mównicę. Powiedział pan, że nie będzie pan toczył debaty ze środowiskami osób LGBT, bo one są winne tych wszystkich zbrodni, a ja nadal nie dowiedziałem się, co chcą państwo zmienić w ustawie o zgromadzeniach. Bo ja prosiłem pana, żeby pan skupił się na tym, o czym pan powinien zgodnie z prawem mówić, a pan w uparty sposób próbuje obejść nasze ustalenia i to, że umówiliśmy się na to, że będzie pan przedstawiał projekt zmian w polskim prawie, a nie swoje wrażenia oraz badania, które mają te wrażenia popierać. Bardzo proszę, po raz naprawdę ostatni jest to wyraz mojej ogromnej dobrej woli, o przedstawienie pomysłów, które mają państwo na zmianę w polskim prawie, tak, żeby Izba mogła się nimi zająć. Bardzo proszę, panie posłanki, o zajęcie miejsc. Proces, który się w tej Izbie toczy, musi dobiec końca. Bardzo proszę, panie przewodniczący, to jest ostatni moment, kiedy proszę, żeby pan wreszcie nam powiedział, co chcecie zmienić w prawie.
Kontynuować swoje wystąpienie. Czy pan marszałek już włączył czas i jest mikrofon?
Tak, oczywiście, proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo. Zostały wywołane badania różne naukowe. Właśnie nie podobają wam się badania naukowe opisujące pedofilię, przestępczość, choroby i zaburzenia w środowisku LGBT.
Ustawa. Co jest w ustawie?
Przyniosłem wam książkę Beaty Wieczorek, Kompendium wiedzy o patologiach w środowisku LGBT, żeby naród mógł sobie wyrobić zdanie.
Dziękuję serdecznie.
Macie tu wszystko o związkach LGBT z wykorzystywaniem dzieci, przestępczością, chorobami.
A czy jest coś o ustawie o zgromadzeniach w tej książce, którą pan pokazuje?
Nie, ale jak mi pan marszałek będzie przerywał, to dojdę do tego.
Bo bym się chciał dowiedzieć. A, to ja wie pan co, chciałbym, żeby pan doszedł wcześniej, dlatego że...
Panie marszałku, mam jeszcze 8 minut. Mam jeszcze 8 minut.
Ale drogi panie, drogi panie,
Mam jeszcze 8 minut, panie marszałku.
drogi panie, jeszcze raz. Artykuł 14 regulaminu Sejmu, przepraszam, ustawy o wykonywaniu inicjatywy obywatelskiej ustawodawczej przez obywateli. Przedstawiciel jest uprawniony do udziału w pracach Sejmu i Senatu w trybie i na zasadach określonych odpowiednio w regulaminach Sejmu i Senatu. Po raz ostatni na podstawie regulaminu Sejmu pytam pana, i to już jest siódmy ostatni raz, o ile pamiętam, czy zechce przedstawić nam pan wasze propozycje dotyczące zmian w ustawie o zgromadzeniach, czy nadal będzie pan obrażał osoby LGBT i snuł swoje insynuacje? Bardzo proszę.
Zamierzam to zrobić, kiedy pan marszałek da mi wykorzystać
No przecież daję.
cały dostępny czas bez ciągłego przerywania. Będę mógł skończyć, panie marszałku, czy znów pan będzie przerywał?
No przecież ja nic nie mówię teraz, może pan mówić.
Dobrze.
Może pan mówić.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Książka Beaty Wieczorek. Ciekawostka. Nie ma kogoś takiego jak Beata Wieczorek. To pseudonim bardzo dobrego naukowca, który musiał się ukrywać ze względu na to, co tutaj napisał. Właśnie to jest przykład tego, jak wygląda debata w Polsce i to, co wyprawia pan marszałek, jak wygląda debata na temat patologii w środowisku LGBT. Jest taka Beata Wieczorek, która nie może wydać swojej książki pod nazwiskiem, bo przecież lobby LGBT ją zniszczy. Jest sprawozdawanie projektu i pierwszy raz w historii tego Sejmu marszałek przerywa je co 2 minuty. Czego się tak boicie?
Co minutę.
No nawet co minutę.
Bądźmy precyzyjni.
Dziękuję, panie marszałku, za sprostowanie.
Bardzo proszę.
Czego się tak boicie? Że naród się dowie? Naród się dowie, co się dzieje w środowisku LGBT.
Do rzeczy. Do rzeczy.
Zdaniem Rzecznika Praw Obywatelskich projekt Stop LGBT nie ma podstawy w obecnym konsensusie naukowym.
Do rzeczy.
To już się odnoszę do opinii Rzecznika Praw Obywatelskich.
Do rzeczy, panie przewodniczący.
Super, bardzo się cieszymy. Bardzo się cieszymy, gdy organ konstytucyjny powołuje się na konsensus naukowy po tym, co w ramach konsensusu naukowego wyprawiano w okresie tak zwanej pandemii. Prosimy o jeszcze kilka oświadczeń, żeby Polacy nie mieli żadnej wątpliwości, że nasz projekt jest zgodny z konstytucją i jest potrzebny i że to my mamy rację. W kolejce znajdują się oczywiście oświadczenia, że aborcja jest do pogodzenia z polską konstytucją. Sejm może obradować w 458 posłów, a uchwały są ważniejsze od konstytucji.
Ja już przywykłem do tego, że jestem obrażany. Jak ludzie nie znają konstytucji, to co ja im będę tłumaczył? Artykuł 120 Konstytucji pan przeczyta, panie przewodniczący.
Zapowiedzieliście ustawę zakazującą krytyki LGBT. Nazywacie to przeciwdziałaniem mowie nienawiści. Tymczasem ta ustawa ułatwi dokonywanie czynów nienawiści, bo zdusicie przeciw nim krytykę.
Ale znowu pan nie mówi o ustawie, którą składacie.
Nie macie argumentów, więc po to, żeby kryć i chronić działaczy LGBT krzywdzących dzieci, potrzebujecie zakazu mówienia prawdy.
Do rzeczy, panie przewodniczący.
Po to, żeby karać rodziców, którzy będą protestowali.
Dziękuję bardzo. Odbieram panu głos. Proszę o opuszczenie mównicy. Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłucha 10-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i 5-minutowego oświadczenia w imieniu koła. Proszę opuścić mównicę. Nie, nie będę wzywał Straży Marszałkowskiej.
Zobaczy, jak usuwa pan przedstawiciela 350 tysięcy.
Ja wiem, że pan bardzo chciał męczeństwa, ale ja panu nie dam szansy. Prosiłem pana i są na to nagrania i dowody kilkanaście razy o to, żeby zaczął pan referować projekt ustawy, a pan z tej mównicy uprawiał propagandę i insynuacje raniące uczucia i raniące wielu obywateli Rzeczpospolitej Polskiej.
Uczuć LGBT.
Ale niech pan nie krzyczy.
Ja jestem od obrony dzieci, panie marszałku.
Dobrze, jeżeli ja panu daję szansę, nie ma większej rzeczy, która zajmuje moje serce niż ochrona dzieci. Natomiast w tej chwili pan nie broni dzieci, tylko pan krzyczy, nie wiem dlaczego, i nie opuszcza mównicy, nie wykonując. Nie, proszę pana, pan mnie nie będzie prowokował i nie będzie mi pan mówił, co mam robić.
Wykonywał poleceń, dlatego że został.
Jest pan w Sejmie i obowiązują pana polecenia porządkowe marszałka Sejmu. Jeżeli nie zejdzie pan z mównicy, ogłoszę przerwę w obradach i będziemy oczywiście będzie pan sławny na całą Polskę w swój patologiczny sposób. Natomiast chcę jasno powiedzieć... Słucham? A dlaczego mam się zrzekać immunitetu? Ale jakie? Ale o czym pan mówi? Proszę opuścić mównicę. Proszę teraz opuścić mównicę. Nie będzie mi pan mówił, co mam robić. Proszę opuścić mównicę. Proszę opuścić mównicę. Proszę pana po raz ostatni.
Ale nie mówił pan o projekcie, tylko o jakiejś insynuacji.
Proszę opuścić mównicę. Jeżeli nie, ogłaszam 10 minut przerwy w obradach do godziny 13:05. Bardzo serdecznie państwu dziękuję.
A co to jest za pozycja, panie pośle Braun, w Wysokiej Izbie? Mógłby pan zająć miejsce? Panie pośle, ja nie będę z panem dyskutował co do tego, co wypada, a co nie wypada w Izbie, bo to każdy z nas mierzy, jak powinien. Nie, ja z panem przyjaźnie rozmawiam na temat pozycji, jaką zajmuje pan w Izbie i wszyscy będziemy siedzieć, natomiast ja tylko recenzuję zachowanie z poziomu kultury osobistej, które pan w tej chwili prezentuje. 10 minut przerwy. Dziękuję państwu bardzo. Wracamy 13:05.